No i witam ponownie. Mamy monetkę. Jeden fening. Ale niewiele tu widać. Herb z tyłu widać. Stan straszny. No widać jeden fening. Rok to tam nie odczytam. O! No i to tyle. Do następnego dołka. No i tak na wierzchu leży o taka grudka, a w niej kluczyk do zegarka. O. O. Może gdzie zegarek leży. <laughs> Dobra. No to do następnego jakiegoś tam lepszego sygnału. Na razie.
Nie, tym razem takie cudo. Czegoś takiego jeszcze nie znalazłem. Wtyczka. Tu już wyczyściłem szczoteczką. 6 A, 250 V. Tutaj jest FK, takie stylizowane porcelanowe albo porcelitowe, no nie wiem. No wtyczka jakaś do gniazdka czy do prodiża, nie wiem. No, trudno powiedzieć do czego to. Na pewno do czegoś tam, jakiegoś AGD. O. Szkoda, że tutaj jest utłuczona, bo by całkiem elegancko wyglądała. O. No dobra. Na razie. No i mamy jakieś coś, jakąś monetkę. Coś mamy fajnego, jakieś sreberko. O, tu mamy jakiś król. Coś, kurde. Co to będzie? No trudno mi powiedzieć, ja nie widzę tutaj. Ale na pewno coś fajnego. Nie wiem, czy to nie jakiś trojaczek jest. Chyba trojak. Polonii. Na pewno trojak polski. Ha, kurczę. Trochę tutaj jest nadjedzony, ale elegancki. Widzieć nie mogę. Nie wiem, czy to będzie widać. Tak spróbuję jakoś go tu przybliżyć. O. No na pewno trojaczek.
Śliczny. Ha! Kurczę. Myślałem, że już tylko same guziki na tym polu. Chociaż nie, pół silvergrosza jeszcze było. No dobra. Super, ale super. Ja pierdolę. Dobra. Do następnego. No witam, mamy monetkę jednego feninga. 1931 Weimarski. O. Dobra, idziemy dalej. Coraz cieplej. Pewno już ze 25,7 jest. No dobra, na razie. No i mamy jakąś coś, jakąś przypinkę. Nie wiem, co to jest. To jest chyba faszystowskiego, tu te swastyki takie. Tylko nie wiem, jakaś odznaka była. O, jakie cudo. Co widać? Nie wiem. Bardziej do cienia. O, coś takiego. A jak ktoś będzie wiedział coś, to proszę pisać. Będę wdzięczny. Na razie, do następnego. No i trafiła nam się jakaś tu odznaka. O.
O, myśliwska. Myśliwska. Dzik. Mamy dzika. Chyba dzika. O. Chyba że to był guzik z dzikiem. Też możliwe. Jakiś tam myśliwski. Fajny. Bardzo ładny. Na pewno ładnie wyjdzie po wyczyszczeniu w oliwce. No na razie. Do następnego. No i praktycznie na wierzchu piękna łyżeczka. Cała. Dziwne, niepogięta. O. Nie ma żadnych monogramów, ale cała. O, taka. Sobie znajdka. Elegancka. No dobra, do następnego. No i witam. Mamy następny guzik pruski z koroną. Stan słaby. Łóżko przełamane. Taka sobie tam znajdka. O. Sobiutki. No ale jest tutaj jakaś sygnatura nawet widać, widoczna jest. No. I to do następnego. Witam wszystkich. Właśnie rozpoczęliśmy nowy dzień. Takie cudo. Już takiego tu miałem. Indianin z tarczą. Ołowiany.
O. Tak, nie wiem. O, tak lepiej chyba. O. Takie sobie coś. No to do następnego. No i dosłownie parę centymetrów od tego Indianina. Gdzie ja to położyłem? O, jest. <laughs> Wyskoczył guzik. O. Tu był Indianin, a tu guzik. Dosłownie, nie wiem, 30-40 centymetrów. O. No ładnie dzień się zaczął. No to do następnego. No i witam. Pierwsza monetka. 50 feningów aluminiowych. Republiki Weimarskiej 1935. No. Dobra, pierwsza monetka dzisiejszego dnia. No idziemy dalej. Na razie. Witam. Tym razem 5 groszy polskie. Ale stan taki słaby trochę. O. Który rok to ja tu nie widzę. No nie przeczytam. Przynajmniej nie teraz. Dobra. No to do następnego.
No i mamy następną monetkę. Jeden fenik pruski. Stan słabiutki. Będę tu jej tarbo ją dobiję do reszty. W domu się umyję. Dobra. No to do następnego.